Hejka wszystkim, z tej strony Lara i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a w dzisiejszym materiale przedstawię Wam wszystkie lokacje potrzebnych składników do robienia mikstur w kotle. Uff, ale się zapowietrzyłam. Ale jeszcze zanim oczywiście przejdę do tego odcinka, to chciałabym jeszcze na samym wstępie podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, którymi są Jakub Kwiecień, Kinga G i Małgorzata Zawisza. A jeżeli to Wy następnym razem chcielibyście pojawić się na mojej liście, to zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie kciuka w górę, jeśli ten film jest dla Was interesujący. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, bo tam znajdują się naprawdę bardzo ciekawe foteczki. A teraz już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A więc, moi kochani, pierwsza lokacja jest następująca. Musimy sobie minąć most, który prowadzi na Jorvik. Jest on takim, powiedzmy, naszym punktem orientacyjnym w tej sytuacji. Potem skręcamy sobie od niego w lewo i tutaj zaraz w takim rogu ścianki znajduje się pierwszy składnik. Następnie, startując od tego miejsca, w którym jesteśmy, musimy przejechać przez most, który widnieje naprzeciwko tej lokacji. Udajemy się na sąsiednią wysepkę, ale zatrzymujemy się pod mostkiem, ponieważ tutaj możemy znaleźć drugi składnik. Następnie, będąc dalej na tej samej wysepce, jedziemy tym razem do góry, a dokładnie do tego miejsca, po to, aby zabrać ze sobą trzeci składnik. Znowu zjeżdżamy na dół i dołem skręcamy w lewo po to, aby przy ściance zabrać ze sobą kolejny składnik. Na tej samej wysepce, również pod tym mostkiem, podobnie jak na rogu z pierwszej sceny tego filmu, możemy również zebrać pajęcze jajo i ogólnie na tej wysepce jest bardzo dużo rzeczy, które możemy znaleźć. I tutaj naprzeciwko tej wysepki, z której właśnie sobie zjechaliśmy, mamy kolejną rzecz i ta rzecz jest ukryta tak w dyniach, więc musicie popatrzeć. I to już ostatnie miejsce, moi kochani, w którym możemy się czegoś spodziewać, a jest to wysepka, na której są wystawione halloweenowe konie, a żeby zgarnąć kolejny przedmiot, musimy obejść te straszne mury od tyłu i na ich tyle znajduje się kolejny przedmiot. A więc to tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.